Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was dzisiaj oczywiście w kolejnym odcinku z Minecrafta, dokładnie tak wbiliście wczoraj 5000 łapek w górę, dlatego zgodnie z obietnicą jest dzisiaj kolejny odcinek. Tak, dostawałem mnóstwo pytań, dlaczego nie gram na shaderach, były teksty typu zagraj na shaderach, graj na shaderach, przecież twój komp to uciągnie. Tak, uciągnie, jednak z nagrywaniem jest trochę gorzej, jak tutaj widzicie po FPS-ach, <clears throat> bo nie mam na przykład 500 FPS-ów, tylko 40, o. Tak to działa z shaderami. Nie wiem dlaczego, ale po prostu na początku jak tego kompa kupiłem, shadery zawsze chodziły super wyśmienicie, teraz po prostu ostatnio co się z nimi dzieje, to jest po prostu jakaś masakra, nie? Ale dobra, jakieś tam wgrałem, oczywiście z polecenia Purpose, on mi tutaj je polecał, sobie poszukałem, jak on mi tu polecał, bo mówił, że są bardzo fajne i w sumie z tego co widzę są fajne, gdyż jesteśmy teraz w nocy w Minecrafcie. Jest jasno, ale dobra, odnośnie tych 5000 łapeczek w górę, zrobiliście to na mega, mega farcie, gdyż gdzieś, nie wiem, parę minut przed północą zostało wbite 5000 łapek w górę, ale zostało wbite właśnie dnia wczorajszego, także jest dzisiaj ten odcinek. I dzisiaj też jest oczywiście specjalna promocja na łapeczki w górę, czyli 5000 łapek w górę dzisiaj. I jutro lecimy oczywiście z kolejnym odcinkiem z tej serii. I żeby nie było, że jako że po prostu tak późno wbiliście te lajki, to jeszcze dzisiaj dostaniecie kolejny odcineczek, po prostu taki mega, mega bonusowy. Po prostu, no żeby był, tak. Bo jak dzisiaj bym tego odcinka nie wrzucił, to później by to nie miało najmniejszego sensu. Dobra, zawijamy się stąd, zawijamy się stąd. Tam jest jakiś pająk, trzeba będzie go pobić. Ja mam trochę przypał jedzeniowy, że tak powiem, bo mam tutaj 5 jabłek, mam złote jabłuszko. Gdzieś tam w skrzyni mojej jest inne złote jabłuszko. No ale dobra, idziemy. 30 FPS-ów, ale świetnie. O, jeszcze Mr. Creeper, tak? Świetnie, dwa Mr. Creepery, ale awesome! Bomba! Ojej, wybuch. A, nie trafiłem w niego! No tak, to tak się musiało zdarzyć. Dokładnie, dokładnie tak. Tak musiało być. Tak się stało, słuchawki sobie troszeczkę ściszę. Troszkę za głośno chodzą. Wiecie co, czy ja mam łóżko? Czy ja mam łóżko? Oczywiście, że nie mam łóżka. <laughs> Teraz by nam się tam to iglo przydało. A my sobie je tak odpuściliśmy, nie? <laughs> No trudno, no trudno. Ale fajne niebo na tym. Na tych shaderkach jest. Okej, lecimy. Tam jest po prostu armia creeperów. A wy to kim jesteście, że tak zapytam? Ja tu modów nie mam odpalonych. Nie wiem, co te shadery wam teksturpaka zmieniły, czy co? Wow. Jo, bliet! Son of a bliet, zaraz zginę! A!
Motherfucker. Co ja jem te jabłuszka, nie będę zbierał jabłuszek sobie. Ja chcę mieć full HP. <laughs> Damn it! Teraz by mi się przydało wejść do jakiejś jaskini. Sobie w niej posiedzieć. Czy coś w tym stylu. O, dzień dobry. Dzień dobry, co to? Okej. Ja wszystko zrozumiałem. Ja wszystko zrozumiałem. Dokładnie tak. Nic do gadania. O. Chyba słyszałem pajączka. Chyba ten pajączek jest gdzieś pode mną. Haha! Mam cię. Czekaj, gdzie jest woda? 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 Ha! Nie było wody, okej. <laughs> Bo tak na przypał troszeczkę. O. Ja sobie tutaj poskaczę. Właśnie tak, creepery zostawimy w spokoju. Tam się świeci. Czy to jest tam ta lawa, o której mówiłem w ostatnim odcinku? Chyba tak, także sobie może tam pójdę. Aha. <laughs> Albo i nie pójdę. No cóż. Zdarza się i tak. <laughs> Ale wiecie, co jest ciekawe w tych shaderach? Wgrałem sobie te shadery przed chwilą. I tak wiecie, 400-500 FPS się trzyma. Klikam na shadery Extreme, no nie? Teraz ogólnie gramy na Extreme. Patrzę się, 8 klatek na sekundę gra chodzi. Myślę, okej, coś jest bardzo nie tak. Tak jak ten creeper. No dobra, to odpalam Medium. Bo ściągnąłem sobie trzy wersje. Medium to samo. No to myślę, aha, coś jest... Iglo, okej. Coś jest bardzo, bardzo nie tak. No to odpalam Light. Lighty to już powinny chodzić, bo one są przeznaczone dla najsłabszych kart graficznych na jakimś Intelu robione. Patrzę, dalej 8 FPS i sobie pomyślałem wtedy, okej, coś jest teraz naprawdę bardzo nie tak z tym Minecraftem. No to go co? Zresetowałem. Zresetowałem Minecrafta, bo jak wyłączyłem shadery, to jak odpalałem save'a, to miałem biały ekran z cyklu coś jest dalej bardzo nie tak. No to resetuję Minecrafta, odpalam grę, wbija mi się gra, patrzę, są shadery. O, dzień już się robi, spoko. Patrzę, są shadery, myślę, okej, to jest tak ponad 30 FPS-ów. Bardzo okej. Patrzę, jakie są shadery? Extreme. <laughs> Tak, mam shadery Extreme teraz odpalone. Nie wiem naprawdę, jak to wszystko działa. Ten Minecraft czasami chodzi super świetnie, czasem strzela w fochy. Nigdy nie wiadomo, o co mu chodzi. No cóż. No cóż. Ale powiem wam, że bardzo ładnie te shadery wyglądają. Podoba mi się to. Dobra, sobie się tu przehasam. Do tego iglo szybko. Cześć, misiek polarny, witaj. Chyba mnie goni wredny tyku-tyku.
O nie, tu nie ma wejścia. Tu jest wejście. O nie. Dobra. Ha! Nikt mnie tu nie dopadnie. Dobra, skaczę do łóżka. Skaczę do łóżka. Nikt mnie tu nie złapie. Jestem szczęśliwy. Super, jeszcze troszkę mi się oberwało przez to, że po prostu... O! Ty mały motherfucker! Jak mnie przestraszył! Nie! Nie, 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 nie! Fuck, zginę, zginę, przepadnę. Zginę, przepadnę, w kupę wpadnę normalnie, nie wiem. Fuck! A, ty mały chamie! O, na szczęście tutaj spałem. Spadaj! Spadaj! Spadaj stąd! Spadaj stąd! Spadaj stąd! Spadaj stąd! Spadaj! Ale dobrze, że w łóżko poszedłem, nie? Ja pierdzielę, przecież te małe są przerąbane. Co to miało być? Jej, aż mi tu skrzynię wywaliło. God damn it! Jakie to szczęście, że tutaj miałem łóżeczko, nie? Jak on by mnie dorwał w normalnym terenie, to byłaby katastrofa. Ja pierdziulę, what the fuck? What the fuck, ale ładnie. Dobra, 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 okej. Chodźmy. <laughs> Pisaliście mnie, tak. Pisaliście mi, jak tutaj już przemienić tego naszego kolegę villagera, także to zrobimy. Bo nie byłem pewny, co dokładnie zrobić. Czy samo użyć złote jabłuszko, czy jak? I właśnie o to chodzi, że samego złotego jabłuszka się nie używa. Trzeba użyć tej potki, którą zresztą mam przy sobie. I użyć złotego jabłuszka. Dobra, czy to mogę zebrać? Gold Nugget. Okej, co to jest? Andesyt nie potrzebuję. Także okej. Użyłem potki Weaknessa, tak zadziałała na niego. Patrzcie, zmienia się! Zmienia się! Ale czy na pewno? Chyba nie bardzo. No zmieniaj się! Czemu się nie zmieniasz? No nie, no złote jabłko straciłem, dzięki. <clears throat> Aha, okej. Nic się nie stało. No czekajcie, w sumie to tego nie będę wyrzucał. Idę stąd sobie. O, wezmę sobie jeszcze jedno. Ci dam trochę fajnego powietrza. Mamy już tyle zombiaków, żeby dealować? Nie, nie mamy. Się zmienisz, czy o kij ci chodzi? Nie no, no chce mnie bić. Nie no, masakra, no. Za typ. A kysz, kurde. Będę się z tobą pierdzielił, dawaj to. Ty, nara. <laughs> Idę stąd. Ech, no nic, no nic. Żałuję tylko tego złotego jabłka teraz. <laughs> Dawaj do góry. Póki co do naszego igla jeszcze nie wracamy. Potrzebuję jedzenia, tak na bardzo, bardzo. Chyba że mam coś do przepalenia ciekawego, w co wątpię. <laughs> Nie mamy. Nope, nope, nope. Ile tutaj trzeba tego? Tak się robiło blok cały? Czy jak się rozrobiło snowballowe te? Pyk. Aha, tak się robiło. No to świetnie. Tut, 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 tut. Właśnie tak. Pyk, pyk, pyk. I teraz możemy sobie wyrównać do 12. O i akurat 4 to 13 bloków. Świetnie. Tak jakbym chciał naprawiać tamto iglo, które ostatnio troszkę zburzyliśmy. Ej, fajne te shadery. Ładne, ładne. No to świetnie. Czy ja tu widzę ocean? W sumie to on jest zamrożony, ale zawsze ocean. Piesek, ale nie mam cię jako poczęstować. To czy po części on jest zamrożony. Ej, to fajnie. To co? Może jakaś wyprawa na łódce? Może znajdziemy inne ciekawsze tereniki. Dobra, czekajcie. Ja powinienem crafting mieć przy sobie. Właśnie tak. Ja chcę się przepłynąć. Wiecie, nowa łódeczka. <clears throat> Plus 20 do szpanu. Zabieramy i płyniemy, płyniemy. Tak, kordy mam zapisane, także w każdym momencie będę mógł sobie wrócić do, wiecie, do naszego iglo numer 1. A teraz sobie płyniemy! Dalej zimowe krainy. God damn it, przecież jak ja tutaj mam sobie wybrać najlepsze miejsce z tej krainki, gdzie mógłbym zamieszkać, to powiem wam, że będzie mega problem. Ten teren jest taki przeogromny, że trudno się będzie zdecydować. I zaraz się okaże, że to nie jest ocean, tylko że to jest po prostu jezioro. Ha! Można i tak. Czekajcie, tutaj już mamy zamrożone chyba tereny. Ja pierdziulę. Ten seed mapę mnie rozwala, nie? Po prostu Minecraft jest kraina wiecznej zimy normalnie. Co tu się wyprawia? Co tu się wyprawia? Myślałem, że dosyć szybko sobie fajną miejscówę ogarnę, w której będę chciał siedzieć. Myślałem, że to nie będzie takie ogromne. A to jest tylko śnieg. Tylko śnieg. God damn it. Przydałaby mi się klatka z modów, że mogę sobie moba złapać do klatki jakiegoś. To jak już bym chciał tutaj siedzieć, to bym sobie po prostu zrobił Tu też nie przepłynę. Sobie zrobił klatkę, bym sobie mopki sprowadził, bym sobie zrobił tutaj ładny domek, taki modern. Tak by pasował do wszystkiego. No kurde, no nic tutaj nie ma, nie? To jest jezioro. <laughs> Ale jakie fajne, duże. No dobra, no dobra. Nic się nie stało. Czekajcie, ja sobie tutaj zaparkuję. Wow. Pytanie, czy wypadnie łódka. Tak, wypadła łódka. Jest, to dobrze. Wreszcie, kurde, a nie jakieś niepotrzebne rzeczy. Flower pot. Macie rybki. Specjalnie dla was. Red carpet też dla was. Iron barsy też dla was. Schody też dla was. Będę chciał, to sobie zrobię. Tutaj też. Dobra, pozostałe rzeczy mogę sobie zostawić. No bo wiecie, na grzybkach nie będę cały czas leciał. Szczególnie, że one mi się powoli kończą. Nawet jeszcze ich nie rozpocząłem jeść, ale już mi się powoli kończą, nie? <laughs> Tak to już jest. Ej, serio, tutaj jest kraina wiecznej zimy. Normalnie gra o tron. A ja chciałem znaleźć jakiś fajny teren. Tak oprócz śniegu. <clears throat> Chyba źle robię, że wpakowałem się w tą krainę, nie? Bo zawsze mogłem się tam cofnąć, jak mieliśmy normalnie spawn. <clears throat> Tam sobie coś pogarniać, ale jestem bardzo ciekaw tej krainy, bo zobaczcie, kurde, coraz jakieś fajne nowe górki wyskakują. O, na przykład tutaj, no nie? I teren jest zawsze ciekawszy niż po prostu zwykłe takie pole. Jednak. Dostawałem komentarze: Vertez, odpuść sobie na tą serię góry, nie buduj się przy górach. Spoko. Spoko, ja tylko chcę oblukać teren. Nie myślcie sobie, że ja tu idę zbudować iglo. Nie, nie, tak to nie ma. Tak to nie ma. Tam dalej góry. Ha. Szczerze, owca by mi się przydała. Szczerze, razy dwa mogłem zabrać to łóżko. <laughs> Tam trochę hardcora się wprowadzi do wchodzenia w serii. Jak nic. Tak. Dobra, powiem tak, jeśli dzisiaj nie wbijecie 5000 łapek w górę, czyli specjalnej promocji, to sobie poszukam jakiegoś sensownego terenu. Poza odcinkiem po prostu. Bo nie ma sensu, żebym kolejny odcinek potem sobie tak chodził i tylko przeszukiwał tego Minecrafta, nie? Co mógłbym tutaj ogarnąć i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Tylko sobie ogarnę, gdzie jest wyjście z tej krainki. Coś ciekawego poszukam. Ale na shaderach chyba zostanę, bo strasznie ładne są, fajne kolorki. Czekajcie, bo zrobiłem jakiś mega obrót i nie wiem teraz, w którą stronę idę. Goddammit.
No nieważne, idziemy tutaj. Czy mam jeszcze jabłuszka? Mam jeszcze jabłuszka i to jeszcze dwa. Świetnie. No za dużo niestety one mi nie dały. Refila nie mam co używać teraz. Dobra, jest szansa, że się śnieg skończy. Jest szansa, jest szansa, bo widzę coraz mniej białego. Powiedzcie, że tu już się kończy ta kraina. Tak, nie widzę, żeby się tam śnieg ładował. Hej. Dobrze, dobrze, dobrze. Będą zwierzątka, będzie jedzonko. Normalne jedzonko. W sumie mógłbym sobie zrobić teraz na grzybki, no nie? Dobra, świetnie, jakaś normalna kraina wreszcie. Gitara, wyszliśmy stąd. Myślałem, że to będzie się w nieskończoność ciągnęło. Uff. Dobra, i przed nami las, jest lawa. Kurde. Ciepłe źródełko na zakończenie, kurde, tego zimowego. Zimowego czegoś. Ha! Wyszliśmy! Wyszliśmy, wyszliśmy. Dobra. Docelowy teren, w jakim chyba bym... Na jaki bym się czaił do wybudowania. Jeśli nie chodzi o zimową krainkę. W sumie jeszcze sam nie wiem, czy tam zostać, czy nie. Z tym wszystkim. Takie bardziej pole, wiecie? Po prostu pole, żebym mógł sobie coś ładnego wybudować. Było dużo miejsca. A góry to niekoniecznie. Cześć owieczki, potrzebuję 3 owieczek. Dzięki. No ty nie chcesz. A ty? Ty chyba chcesz. Dobra, bo się nie rzucasz. Ciach. Ciach. Super. Dobra. 3 wełny są? Są. Okej. Jak będę potrzebował spania, to takie spanie możemy już sobie zorganizować. No w sumie to też mogę przyspieszyć, bo już się noc robi. A sobie zwiedzam ten lasek tak po prostu i mamy grzybki. Fajnie, fajnie, fajnie. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Grzybeczki, grzybeczki, grzybeczki. Super, świetnie, nie muszę tego wielkiego grzyba niszczyć. Wiecie, z tego dużego grzyba to nie wypada 100% rozwalonych rzeczy. A z grzybków owszem. Także okej, parę grzybków zebraliśmy. O, krówka. A dzień dobry. Mu, dawaj zbrojkę. Dziękuję. Dobra, tutaj nam się... Wow. Ale czemu ty jesteś taka zlagowana? Przecież gram na singlu, goddammit, co się dzieje z tym Minecraftem? Ostatnio to ja nie wiem. Dobra, 6 mięska, 5 tego, okej. Spoko, już wyżyjemy, już wyżyjemy. W nocy teraz trzeba będzie sobie odpalić piecyk i zrobić swoje.
Dokładnie. O, patrzcie ile wilczków. Też oczywiście zlagowane mopki. A to dobra wiadomość, gdyż... Co będę mógł? Będę mógł, kurde belka... Się łatwiej bronić, jak mnie coś zaatakuje. Dokładnie tak. Nie mam nic przygotowanego z jedzenia, trudno. Tak się robi noc. Znajdźmy sobie jakąś jaskinię. Albo się gdzieś wkopmy. Dawać mi cokolwiek do kryjówki. Okej. Tutaj tak ładnie wygląda, jakby miało coś być, ale nie ma, także ja sobie sam stworzę. A co? <laughs> Nieogarnięty bloczek. Dobra, czekajcie, ja łopaty nie robiłem, prawda? Prawda? Okej. Okej, to kopiemy, kopiemy, kopiemy. Tyle, że... Czemu tutaj jest snow, jak ja chcę dirta? Proszę mnie tutaj tak być. Dobra. Elegancko, to teraz połóżmy sobie tutaj po pierwsze piecyk. <clears throat> Żeby już sobie coś przepalał, na przykład to. Pyk, świetnie, będzie jedzonko. I dajmy sobie jeszcze crafting tutaj i tutaj damy wełnę, deseczki i łóżeczko. Dobra. No to śpimy. Śpimy i do rana, tak. Zombiak mnie pokonał, pierwsza śmierć, ja pierdzielę. Przecież na hardkorze jakbym miał taką sytuację, to bym się zdenerwował, ale widzieliście, na hardkorze jakoś mi szło. Takie bawienie się. A tutaj patrzcie, trzeci odcinek, już padłem. No, tragedia, nie? <laughs> Tragedia, tragedia. Kurde, jesteśmy w lesie, że tak powiem. Najgorzej. Specjalnie z lasu uciekłem na początku. Trafiłem na zimową krainę. Myślałem, że wyjdę zaraz na jakimś fajnym polu. A tu nic. Tu nic. Jak nie znajdę powiem tak, jak nie znajdę w następnym odcinku fajnego miejsca na budowanie się, to wracamy na zimową krainkę i tam się budujemy, ogarniamy i będziemy mieli białe odcinki. O, tak będzie. <laughs> Bo innej opcji nie widzę, nie? <laughs> I mam pomysł, jaki domek zbuduję po prostu. Sobie rozkminiłem, będzie spoko, myślę. Pyk, pyk, pyk. Przede wszystkim będzie ładny. Dobra, to już jest. Tak jakbym umarł, to tutaj zostawię sobie takie mięcho.
Właśnie tak, tutaj dodatkowo sobie damy jeszcze jednego torcza. <laughs> Torczów sobie doładujemy. Wejdę tutaj wyżej się rozejrzeć. Pach, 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 pach. No, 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 god damn it, no. Co to miało znaczyć? Co to miało znaczyć? Ja się pytam, co? Ło, ty w dupę. Panie Placek, czemu do mnie strzelasz? A, pan Placek ma zeza. Ale pan Placek ma kości, nie zapominajmy o tym. Gdzie jest pan Placek? Halo, panie Placku. Wow. Za długo się zastanawiałem. I kurde, dziadu jeden. <laughs> Tarczę będę musiał zrobić. Bo to, co to się dzieje, to jest zło. <clears throat> Czekajcie, bo moja orientacja w terenie w lesie może nie zadziałać za dobrze. <laughs> Wrócę się do miejsca, skąd tutaj przybyłem. Czy to tam na dole? Tak. Sobie dam kordy. 3843 minus 691. Jak ja daleko wyszedłem. Ja pierdziulę. Jak gracie na tym seedzie i za mną ganiacie, to naprawdę propsuję. <laughs> Bo jesteśmy no naprawdę daleko. Hops, hops. <laughs> Mossy Stone'a tutaj dużo. Tylko po co mi one, ja się tak zapytam. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Halo, powiedzcie, że tu się las kończy. Kurde, drzewo widzę. Jeszcze się ciągnie. Czy ten biom się znaczy, tfu, czy ten seed się, nie wiem, charakteryzuje tym, że ma <clears throat> biomy, tylko strasznie, ale to strasznie, tak, takiego czegoś szukałem. Strasznie po prostu wszystko wydłużone, nie wiem. Zamiast być na przykład biom 1, 50 na 50 to jest 5000 na 5000 czy coś. Dobra, pola nam się zaczynają. Super. Super, super, super. Jeszcze jakieś pole z fajnym widokiem dorwać i miodzio. Hop, hop, hop. To czyli w tym odcinku mogę śmiało powiedzieć, że zarówno znaleźliśmy sobie miejsce do budowania na zwykłym terenie. Ładnie tutaj, ładnie, ładny widoczek. Prawda, ja sobie jeszcze tutaj screena pyknę z kordami. Także tutaj mogę się wbudować, jakbym chciał, ewentualnie na zimowym, nie wiem, sami ocencie. Albo jeszcze się tutaj przejść, bo tutaj jest fajna rzecz. I mamy też biom kwiatkowy, co też jest bardzo w porządku. Mamy zwierzęta, tak, mamy zwierzęta. Hehe. To jest bardzo w porządku, bardzo w porządku. Nawet kurczaki, kurde. Tak, kurczaki to nie zwierzęta. <laughs> Bo już tak widziałem te komentarze. Tak, cytat, Vertez, o są zwierzęta i nawet kurczaki. <laughs> To jest nawet jeziorko.
Jest nawet wzniesienie. Bardzo ładny teren, szczególnie na shaderach. Nie wiem, jak on wygląda normalnie, ale tu jest mega ładny. No to świetnie, no to świetnie. Myślę, że poszukiwania idealnej miejscówki na domek zakończone. Oh yeah! Oh yeah. Jeszcze sobie oblukam tutaj i będę szczęśliwy. No. Chciałem jakieś zwykłe pole, mam pole. Super. Super, super, super. No i się zaczynają tutaj normalnie pola, nawet tutaj byśmy chcieli, to mamy rzeczkę i przy rzeczce możemy się zadomowić cokolwiek. Ale nie wiem, czy to ma sens taki, bo tam jest bardzo ładnie. Gdzie byłem przed chwilą. I tutaj też dalej pola się cisną i są nawet różowe owce. <laughs> Różowe, różowe, różowe. Hops, hops, hops. Wejdziemy sobie tu wyżej. Elo. Hop, hop. No i tutaj mamy jeszcze góry tak dodatkowo. Tak jakby było coś nie halo. I znowu las, oczywiście, bo czemu by nie? Czemu by nie? Wszędzie teraz las będzie. <laughs> A, wiedziałem, że daleko od zimy nie uciekniemy, co nie? A po prostu wiedziałem. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. No to dobra, tam po prostu już nam biom zimowy powraca. Czyli nie ma sensu już kręcić się, bo mamy dookoła standardowo lasek, biom zimowy i pole. Ha. No dobra, dobra. To ja już wiem, gdzie się wybuduję. W kolejnym odcinku, kurde, lecimy coś już ogarniać, żeby powoli zacząć normalnie tutaj sobie survivalować. Tak zrobimy. Tak zrobimy, tak zrobimy. Ja sobie już tutaj wrócę na moją miejscóweczkę. Nie wiem, czemu to robię lasem, bo zaraz się zgubię i przypadnie moja miejscówka na zawsze. I to będzie słabe, nie? Hop. Tak. Sam się ubijam skokami. Nie wiem w ogóle, co to ma znaczyć, nie? Jakaś dziura. <laughs> Niezarośnięta trawą. Ale już tam widziałem, że trawa przejmuje teren, także. Także niedługo będzie zarośnięta. Fajne, fajne. Fajne miejsce się trafiło. Om nom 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 nom. To nie hardcore, więc mogę sprintować. Ile mi się chce, kurde, nic mnie tu nie zabije. <laughs> Najwyżej mi zjedzie życie do po prostu jednej. O, jeszcze jaskinię mamy, super. Dobra, dobra. Gdzie ja to chciałem się budować? Czekajcie, bo się zgubiłem. Again. Ale luzik, mam kordy zapisane w tamtym idealnym miejscu. O, seedsy się trafiły, zaraz tutaj już pierwsza farma powstanie. Dobry start, dobry start.
Czekajcie, bo ja chyba się wróciłem. Tak, bo to ta różowa owca. O nie. A nie, to jest więcej różowych owiec. Czekajcie, wydaje mi się, że się zgubiłem. O nie, najgorzej. Najgorzej, jak ja mogłem się zgubić? Czekajcie. Czekajcie, dlaczego ja się zgubiłem? To nie mogło się stać. No nie śmiejcie się, no. Po prostu zrobiłem 3 dzikie obroty i już, wiecie, już nie wiem, gdzie jestem, nie? <laughs> Ale to chyba tutaj był. No, tam jest jakiś wielki las. Chyba to było tutaj? Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, na pewno gdzieś tutaj. Na pewno zbliża się noc, kolejna zresztą. O, nie no kurde, ale żebym skok odwalił. Tutaj albo tam, nieważne. Nieważne, nieważne, nieważne. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mamy bardzo fajne miejsce do rozpoczęcia kminienia. Także widzimy się w kolejnym odcinku jutro, bądź za ileś tam dni. Zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie teraz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dzięki za łapeczki w górę, oczywiście za komentarze, za dodanie filmu do playlisty ulubione oraz za udostępnienie filmu na fejsie, Google+, wszędzie. Tak, dziękuję. No to co? Widzimy się jeszcze dzisiaj w jednym odcinku. Tak, na razie, cześć. Żółwik. Czekaj. O której się widzimy? To wlatuje o 14, to tak albo 17, albo 18. Zobaczymy. Dobra, to do następnego filmu. Żółwik. Woo.